Witam Was bardzo serdecznie. Na pewno grając w Wiedźmina 3 mieliście wiele rozterek, a niewątpliwie jedna z nich miała miejsce podczas zlecenia na Krzywuchowych Moczarach, kiedy to stajemy przed wyborem uwolnienia bądź zabicia ducha zaklętego w drzewo. Decyzja jest o tyle trudna, że o samym duchu nic nie wiemy i możemy polegać jedynie na jego słowach. Ale czy na pewno? Podczas rozgrywki możemy natrafić na księgę, która wyjaśnia nam historię owego ducha. Okazuje się, iż duch uwięziony w drzewie to pani lasu, która przybyła do Velen z dalekiej krainy, a ponieważ doskwierała jej samotność, z ziemi i wody stworzyła trzy córki. Tak, dobrze się domyślacie. Te trzy córki to aktualne panie lasu, czyli wiedźmy z Krzywuchowych Moczarów. A wracając do historii, matka niepodzielnie władała całym Velen, a córki nosiły do niej prośby i były jej głosem. Składano jej ofiary z plonów, zwierząt i ludzi. Jednak matka zaczęła coraz bardziej pogrążać się w szaleństwie, a szaleństwo to zaczęło udzielać się całej krainie. Ludzie porzucali domostwa i wyruszali na moczary, by paść łupem bestii, albo sami zaczęli mordować się nawzajem. Velen tonęło we krwi. Widząc, że kraina ginie, córki postanowiły ją ratować, więc zabiły matkę i pogrzebały ją na moczarach, a jej krwią podlały dąb na szczycie Ard Cerbin. Natomiast nieśmiertelnego ducha, który nie chciał opuścić umiłowanej krainy, przykuły do szepczącego wzgórza, gdzie do dziś błąka się w bezsilnym gniewie. Mam nadzieję, że teraz będzie Wam łatwiej podjąć decyzję, co z tym duchem zrobić. A ja dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!